Ciągle się spotykamy z tym, czy to w jakimś studio telewizyjnym, czy w rozmowach, siedzi taki rozczochrany koczkodan i słuchajcie, on podskakuje, on, on, on wrzeszczy coś, że trzeba szanować kobiety. Ta kobieta tak, jak ja już kojfnę na serce, to ta kobieta będzie żyła, bo kobiety żyją dłużej. Emeryturę dostanie wcześniej. Do ciężkiej harówy jej nie wezmą, bo kobieta. Drzwi jej każdy otworzy, bo jak nie otworzy, to jesteś cham i prostak. Kobieta powie, facet ją bije, wszyscy jej uwierzą. Przyjdzie facet napierdalany przez tą kobietę na policję, wyśmieją go, jeszcze kopa mu w dupę dadzą na rozpęd. I ta kobieta o inteligencji małpiatki podskakuje, wrzeszczy, że ona żąda szacunku. W męskim świecie szacunek to jest gratyfikacja, to jest w pewien sposób rarytas, którym ja obdarzam inną istotę ludzką w uznaniu za coś. Ktoś się honorowo zachował. Impreza, ktoś mnie napierdalał, ktoś mi podał rękę, nie uciekł, ja go szanuję. To jest gość. Ktoś coś wynajdzie. Ktoś napisze książkę, zrobi film, nakręci coś fajnego, coś stworzy. To jest dla mnie ważne. Ma mój szacunek. Tobie, koczkodanie, się nie należy szacunek. Za to, że ty się urodziłaś z cyckami. Wiesz, co ja ci za to mogę dać? No. Jakie równouprawnienie, jak wy macie znacznie więcej praw niż my faceci? Szacunek to jest coś, co się należy za pewne dokonania. Ale za to, że ty jesteś kobietą, ja cię nie będę szanował. Ja cię mogę pożądać, bo jeśli ja widzę ładną dziewczynę z fajnym tyłkiem i z cyckami, z ładną buzią, to mi stanie. Ja cię pożądam, chciałbym cię posiąść. Jeśli chcę cię posiąść, muszę przejawiać pewne zachowania. Ale to nie jest szacunek. Ja ci mogę nawciskać kitu, że ty jesteś bardzo mądra. Ale jeśli ty nie jesteś mądra, to ja będę cię miał za głupka. Ja nie spotkałem jeszcze mądrej kobiety w życiu. Ja spotykałem kobiety, które były bardzo wykształcone. Wszystko, co widziałem, to było mechanizmy wypierania, projektowania. Słuchajcie, to jest coś okropnego. I hipokryzja, olbrzymia, gigantyczna obłuda hipokryzja. I tylko gigantyczne pilnowanie własnego interesu. Nieprawdopodobny egoizm. Każda kobieta od cichej myszki, nieśmiałej, zakompleksionej, do agresywnego wampa to są totalne egoistki, które tylko moje, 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 moje dziecko, mój związek, wszystko musi być moje.